Jest prawdziweczek, jest. W takich krzaczkach siedzi tutaj. W takich krzaczkach, gdzie nikt nie chodzi. Super grzybki. I są kolejne podgrzybki. Piękne, grube. Trzy podgrzybki rosną. Jeszcze jeden tutaj jest. Tutaj lubią rosnąć borowiki.
Chyba udało mi się znaleźć jednego. A niedaleko niego jest i podgrzybek. Taka sobie parka. I szukamy borowików. Tutaj muchomorek sobie rośnie. O, jest następny prawdziwek. Z daleka go już widzę. Stary.
Jest prawdziwek. Rośnie podgrzybek. Szukamy dalej grzybków. Jest podgrzybek. Zaraz go wyrwiemy. Rośnie koźlarek, tylko trzeba po niego iść teraz przez te patyki.